Ciemna materia to tajemnicza substancja, która stanowi około osiemdziesiąt pięć procent całkowitej materii we wszechświecie, ale nie możemy jej zobaczyć ani dotknąć. Zwykła materia, którą dostrzegamy, tworzy gwiazdy, planety i wszystko wokół nas. Ciemna materia nie emituje, nie pochłania ani nie odbija światła, dlatego nie możemy jej nawet zobaczyć. Nie wiemy nawet, czy faktycznie istnieje. Powodem, dla którego wierzymy w istnienie ciemnej materii, jest to, że pozostawia ona efekty grawitacyjne na galaktykach i innych obiektach kosmicznych. Na przykład galaktyki spiralne wirują w sposób, który nie jest zgodny ze znanymi nam prawami fizyki. Zgodnie z naszą obecną wiedzą zewnętrzne krawędzie tych galaktyk powinny zwalniać, ale tak się nie dzieje. Albo utrzymują tę samą prędkość, albo nawet przyspieszają. Ciemna materia wydaje się również działać jak niewidzialny klej, który trzyma galaktyki razem. Gdyby nie dodawała pewnej niewidzialnej masy grawitacyjnej, galaktyki dosłownie rozpadłyby się, nie będąc w stanie utrzymać gwiazd razem. Ale mimo że ma ona fundamentalne znaczenie dla naszego świata, nadal nie wiemy dokładnie, z czego się składa. Trwa to od lat. Niektóre eksperymenty dostrzegły jej ślady, ale nikt nie był w stanie udowodnić tego ponad wszelką wątpliwość. Może przyszły zderzacz kołowy będzie w stanie ją znaleźć. W kosmosie istnieje tajemnicza siła, która zdaje się przyciągać do siebie całą naszą galaktykę wraz z wieloma innymi. Siła ta znana jest jako Wielki Atraktor. Jest to szalenie masywny region w przestrzeni kosmicznej, około pięciu biliardów razy większy od naszego Słońca, z bardzo silnym przyciąganiem grawitacyjnym. Naukowcy uważają, że może to być supergromada galaktyk, ale nie są tego pewni. Problem polega na tym, że nie możemy go zobaczyć bezpośrednio, ponieważ jest ukryty za Drogą Mleczną, podczas gdy sama Droga Mleczna, o zgrozo, porusza się w jego kierunku z prędkością około sześciuset kilometrów na sekundę. Podobnie jak w przypadku ciemnej materii, wiemy o jego istnieniu tylko dzięki temu, jak wpływa na ruch galaktyk wokół niego. Galaktyki są przyciągane do tego regionu, chociaż ponieważ wszechświat się rozszerza, powinny się od siebie oddalać. Nawet dziwniejsze jest to, że wielki atraktor może sam poruszać się w kierunku czegoś jeszcze większego – supergromady Shapleya. Jest to największe skupisko galaktyk w naszym pobliskim wszechświecie. W dwa tysiące siedemnastym roku astronomowie odkryli dziwny obiekt o nazwie Oumuamua. Był to pierwszy znany przybysz z innego układu gwiezdnego.
Obiekt był dość mały, od około stu metrów do kilometra długości. Był również długi i wąski, miał czerwonawy kolor i poruszał się w bardzo nietypowy sposób. Gdy minął Słońce, niespodziewanie przyspieszył, a następnie opuścił nasz Układ Słoneczny. Zaczęły się pojawiać różne teorie. Było to zbyt dziwne jak na asteroidę. Naukowcy myśleli, że może to być kometa, ale nie miała typowych cech komety, takich jak ogon gazu i pyłu. W końcu niektórzy naukowcy zaczęli nawet sugerować, że może to być sonda pozaziemska. Od tego czasu ludzie robili ogromne zamieszanie wokół Oumuamua. Po jakimś czasie jednak okazało się, że był to po prostu naturalny obiekt o unikalnych właściwościach. Prawdopodobnie fragment pochodzący z odległego układu gwiezdnego, jak kawałek rozpadającej się komety lub nawet planety. Jednak Oumuamua przyciągnęła uwagę wszystkich tak bardzo, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku astronomowie zaproponowali nawet wysłanie statku kosmicznego, aby ją dogonił. Misja ta może potrwać około dwudziestu sześciu lat. Jeśli chodzi o istoty pozaziemskie, istnieje coś takiego, co nazywa się hipotezą jedynej Ziemi. Według niej życie, jakie znamy, jest w rzeczywistości bardzo rzadkie w kosmosie. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych naukowcy twierdzili, że Ziemia jest zwykłą planetą w zwykłym układzie słonecznym. Jeśli spojrzymy na to w ten sposób, życie powinno być powszechne w całym wszechświecie. Nierozsądne wydaje się myślenie, że z bilionami planet nigdzie nie ma innej takiej jak nasza. Ale geolog Peter Ward argumentował, że rozwój złożonego życia takiego jak na Ziemi zależy od bardzo rzadkiej kombinacji czynników. Historia planety ze wszystkimi jej warunkami astrofizycznymi i geologicznymi powinna idealnie pasować do rozwoju złożonego życia. Pomyśl tylko, pasująca strefa galaktyki, w dobrej odległości wokół stabilnej gwiazdy, skalista planeta z wodą i odpowiednią atmosferą, pojawienie się cząsteczek, małpy decydujące się chodzić i tak dalej. Wyjaśniałoby to również paradoks Fermiego, który spytał, jeśli życie pozaziemskie jest powszechne, dlaczego nie widzieliśmy żadnych jego oznak? Cóż, hipoteza jedynej Ziemi wyjaśnia to tak. Wszechświat może być pełen roślin, pozaziemskich stworzeń i zabawnych zwierząt, ale czy istniałby tam inteligentny gatunek taki jak ludzie? To już nie jest oczywiste. Co do tego, czy ludzie są faktycznie tak inteligentni, to już inna sprawa. A nawet jeśli istnieją, możemy być od siebie niezwykle daleko. To sprawiłoby, że komunikacja lub kontakt z innymi inteligentnymi gatunkami byłyby bardzo mało prawdopodobne. Istnieje inna, podobna teoria zwana wielkim filtrem. Mówi ona, że gdzieś na drodze od mikrobów do zaawansowanych cywilizacji może znajdować się duża przeszkoda. Był to pomysł ekonomisty Robina Hansona.
Uważał on, że być może inteligentne życie, jakie znamy, nie jest tak powszechne we wszechświecie i wcale nie dlatego, że życie na naszej planecie jest rezultatem mnóstwa unikalnych warunków, ale dlatego, że musi istnieć jakiś filtr, który zmniejsza szanse na rozwój do momentu, w którym obecnie się znajdujemy. Kto wie, gdzie znajduje się ten filtr? Być może na etapie wczesnych mikrobów, co oznacza, że udało nam się przez niego przedostać, lub gdzieś przed nami w przyszłości, co oznacza, że możemy wyginąć, jak wiele gatunków przed nami. Być może kolejne etapy, takie jak kolonizacja innych planet i galaktyk, są znacznie trudniejsze, jeśli nie niemożliwe. Może pojawić się coś nieoczekiwanego, potencjalne katastrofy, wyczerpanie zasobów lub inne wyzwania. Istnieje coś takiego jak pulsar. Jest to dziwny rodzaj gwiazdy, która wysyła regularne wybuchy fal radiowych, niczym migocząca kosmiczna latarnia morska. W przestrzeni kosmicznej często można znaleźć pulsar i mniejszą gwiazdę towarzyszącą, która obraca się wokół niego. Ale pewnego dnia naukowcy odkryli taki układ, który był również otoczony tonami jakiegoś energetycznego materiału. Nagle zdali sobie sprawę, że są to prawdopodobnie pozostałości innej gwiazdy towarzyszącej, która była bardzo duża, ale pulsar emitował potężne promieniowanie i cząstki, powoli pochłaniając swojego towarzysza. Przypomina to sposób, w jaki czarna wdowa zjada swojego partnera. Od tego czasu odkryto inne podobne systemy. Badacze zgrupowali je wszystkie w jedną rodzinę. Istnieją również pulsary Redback, które niszczą nieco większych towarzyszy, oraz pulsary Huntsman, których towarzysze są wystarczająco masywni, aby oprzeć się całkowitemu zniszczeniu. Znaleźliśmy chmurę wody w kosmosie, wokół czarnej dziury. To gigantyczny zbiornik wodny, który znajduje się około dwunastu miliardów lat świetlnych od Ziemi. To musi być największy i najdalszy zbiornik wody, jaki kiedykolwiek wykryto we wszechświecie. Ta jedna chmura zawiera zdumiewające sto czterdzieści bilionów razy więcej wody niż wszystkie ziemskie oceany razem wzięte. Woda otacza kwazar, który jest w zasadzie niezwykle energetyczną, supermasywną czarną dziurą. Kwazar ten jest około dwudziestu miliardów razy większy od Słońca i emituje tyle energii, co biliard słońc. Gdy czarna dziura powoli pochłania wszystko wokół siebie, uwalnia energię. Energia ta ogrzewa otaczające gazy i pył, powodując powstawanie pary wodnej. W rezultacie czarna dziura jest otoczona ogromną chmurą wody, a wszystkie inne gazy i pyły kąpią się w niej. Ta para uformowała się, gdy wszechświat miał zaledwie jeden i sześć dziesiątych miliarda lat, co stanowi zaledwie ułamek jego obecnego wieku. Oznacza to, że woda wcale nie jest młoda i istnieje w galaktykach od miliardów lat. Ten kwazar będzie stawał się coraz straszniejszy i większy. Jeśli pochłonie cały gaz i pył, może urosnąć nawet sześciokrotnie, potencjalnie stając się sto dwadzieścia miliardów razy większy od Słońca. Pomyśl tylko o tym.